Werset na dzień dobry. Niektórzy pewnie czują, że y, czas jest bliski. Zobaczmy więc, jak ewangelizował Jezus, aby ratować jak najwięcej dusz. I przyszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus powiedział do niej: Daj mi pić. Jego uczniowie bowiem poszli do miasta, aby nakupić żywności. Wtedy Samarytanka powiedziała do niego: Jakże ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, o coś do picia? Gdyż Żydzi nie obcują z Samarytanami. Jezus powiedział: Gdybyś znała ten dar Boży i wiedziała, kim jest ten, który ci to mówi, daj mi pić, ty propisiłabyś go, aby dał ci wody żywej. I powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czym naczerpnąć, a studnia jest głęboka. Skąd wiesz, wiesz masz tę wodę żywą? Czy ty jesteś większy niż nasz ojciec Jakub, który nam dał tę studnię i sam z niej pił, a także jego synowie i jego dobytek? Odpowiedział jej Jezus. Każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Lecz kto by pił wodę, którą ja mu dam, nigdy nie będzie pragnął, ale woda, którą mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytruskującej ku życiu wiecznemu. Kobieta powiedziała do niego: Panie, daj mi tej wody, abym nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Jezus jej powiedział: Idź, zawołaj swego męża i przyjść tu. Odpowiedziała kobieta: Nie mam męża. Jezus jej powiedział: Dobrze powiedziałaś. Nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. Prawdę powiedziałaś. Kobieta mu powiedziała: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Nasi ojcowie na tej górze czcili Boga, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy go czcić. Jezus powiedział do niej: Kobieto, wierz mi, że nadchodzi godzina, gdy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcić Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie, a my czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie pochodzi od Żydów. Ale godzina i teraz jest, gdy prawdziwi czciciele będą czcić Ojca w duchu i w prawdzie, bo i Ojciec szuka takich, którzy będą go czcić. Bóg jest Duchem, więc ci, którzy go czczą, powinni go czcić w duchu i w prawdzie. Kobieta mu powiedziała, wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem. Gdy on przyjdzie, oznajmi nam wszystko. Jezus jej powiedział, ja, który mówię z Tobą, jestem Nim. Jana 4, 7 do 26. Na koniec jeszcze znaki czasu. I dam władzę dwóch moim świadkom, którzy będą prorokować przez 1260 dni, ubrani w wory. Są oni dwoma drzewami oliwnymi i dwoma świecznikami, które stoją przed Bogiem Ziemi. A gdy ktoś chce ich skrzywdzić, ogień wychodzi z ich ust i pożera ich wrogów. Jeśli więc ktoś chciałby ich skrzywdzić w ten sposób, musi być zabity. Oni mają władzę zamknąć niebo, aby nie padał deszcz za ich prorokowania. I mają władzę nad wodami, aby je zamieniać w krew i porazić Ziemią wszelkimi plagami, ilekroć zechcą a gdy dopełnią swojego świadectwa bestia, która wychodzi z otchłani, stoczy z nimi walkę i zwycięży ich i zabije ich. A ich zwłoki będą leżeć na ulicy wielkiego miasta, które duchowo nazywa się Sodomą i Egiptem, gdzie też nasz pan został ukrzyżowany. I wielu spośród ludów, plemion, języków i narodów będzie patrzeć na ich zwłoki przez trzy i pół dnia i nie pozwolą złożyć ich zwłok do grobu, do grobu. A mieszkańcy Ziemi będą się cieszyć i radować z ich powodu i będą sobie nawzajem posyłać podarunki, bo ci dwaj procy dręczyli mieszkańców Ziemi. A po trzech i pół dniach duch życia od Boga wszedł w nich i stanęli na nogach, a wielki strach padł na tych, którzy na nich patrzyli. Potem usłyszeli dogłośny głos z nieba mówiący stąp tutaj. To już dalej. Objawienie 11:3 do 11. Oto słowo Boże, idźcie i ratujcie świat, ratujcie ludzi. Ach, trochę już chłodno. Ale ja mam coś lepszego niż ten palikot. Czytaj on go. Żeby kupić świąteczną gazetę, Tam na pierwszej stronicy Fotografie stolicy, różne